Hejka kochani! Jeżeli po prostu tutaj ktoś mnie kojarzy, no to jestem osobą, która prowadziła wcześniej kanał na YouTubie Ziomeczek. Ogólnie on nie będzie prowadzony, bo bardziej na tym kanale skupiam. Pozdrawiam was serdecznie. No i co? I ogólnie tutaj też do osób, których po prostu chcę to przekazać. Nie wiem po prostu pomysłów, jak nagrać takie ładne filmiki, jak nagrywałem na ziomeczku. Typu, jakie, typu jakieś urbexowe rzeczy. Ja się postaram to nagrać, nadrobić wszystko to, co było na tamtym kanale. Tu będą kanały też, tu będą filmiki materialne, typu jakieś śpiewania albo coś innego. Będę starał się nagrywać tutaj notorycznie, bo to były wrzucane albo tylko gry. A tutaj będą wrzucane też wszystkie materiały. Serdecznie was pozdrawiam. Wrócę do nagrywania filmików spokojnie. Tamten